Pozdrawiam Was serdecznie i prawie pod miasta maloptoszymia i aż i z nadmorem. Za jedną ociąc pomolit brunicą porządku w miocarcie. U Oca i Syna i Ducha Swetoga Amen. oczy nasz, Koijesy na Nebesima, Swety i imet Twoje. Stodzi królestwo Twoje, budi wola Twoja, kako na był, tako i na ziemi. Kruch nasz, zwagdani, daj nam danas i odpusti Nama dług nasze, kako i my odpuszczamy od dużnicima naszym, i nie uwedi nas u napast Nego i zbawi nas od zła. Amen. Zdro Marią milost i puna gospodin z Tobą, błogosłowljena ty ma i błogosławiony plotu trobe Twojej Jezus. Święta Maria, Majko Boża, moli za nas grzeźnike, sada i na czasu śmierci naszej, Amen. Wierujemy Boga Oca, wszelomogućego Stwórcę, nieba i ziemi i w Jisusa Syna si jego jedynego na naszego, je jest po duchu Świętym, rodzin od Marię, dziewicę, muczem pod Ponciem Pilatom. Raz, umro i pokopan Sasza on o treci dan uskrzną od martwych, uzaszał na nebesa, siedzi odesnu, Boga Oca, swemogucie, cię doci, Ci żywe i martwe. Wierujemy Ducha Swatego, Swetu Cyrku Katoliczko, Opcieństwo Swetych, Oproszczenie Gricha, Uskrysnucie tiela i żywot wieczny. Amen. Wieczny oczach. Przykazuję Ci tijelo i krw, duszu i bożanstwo Prelubionego Syna Twojego, Gospodina naszego, Jezusa Krista, Kao za griechy nasze i całego świata. Po Niegowej pregor Muci, Budi milosar dan nama i całemu światu. Po Niegowej i Muci, Budi milosar dan nama i całemu światu. Po Niegowej i Muci. Budi milosrden nama in celemu svetu, po njegovoj pregr kaimuci, budi milosrden nama in celemu svetu, po njegovoj pregr kaimuci, budi milosrden nama in celemu svetu, po njegovoj pregr kaimuci, budi milosrden nama in celemu svetu, po njegovoj pregr kaimuci, budi milosrden nama in celemu svetu, po njegovoj pregr kaimuci, budi miloser do nama i cielomu swietu. Poniego woj pregor koj muci, budi miloser nama i cielomu swietu. Poniego woj pregor koj muci, budi miloser nama i cielomu światu. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, koza... dovoljšteno za grehe naše in celoga sveta. Po njegovo, da je ga bolesna in manjki, budi milosrden nama in celemu svetu, da je ga bolesna in manjki, budi milosrden nama in celemu svetu, da je ga bolesna in manjki, budi milosrden nama in celemu svetu. Dla njegove bolesne imenki, budi milosrden nama in celemu svetu, dla njegove bolesne imenki, budi milosrden nama in celemu svetu, dla njegove bolesne imenki, budi milosrden nama in celemu svetu, dla njegove bolesne imenki, budi milosrden nama in celemu svetu. Dla Jego bolesne i menki ilo nama i cijelomu svijetu. Dla Jego bolesnej męki, budi mi nama i cijelomu svijetu. <coughs> Viječni oča, prikazujem Ti tijelo i krv, dušu i božanstvo prelubljenoga Sina Tvojega, Gospodina, našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grzechy naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrden nama in celemu svetu, po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrden nama in celemu svetu, po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrden nama in celemu svetu, po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrden nama in celemu svetu. po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. niega woj pregor koj muci, budi nama i cielomu swietu. Ojcze Przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, Pana Naszego Jezusa Chrystusa, kao zadowolsztynu za griechy nasze i cieloga swieta. Dla Jego bolesnej męki budi milosar nama i cielomu swietu. Dla Jego bolesnej męki budi milosrda nama i cielomu swietu. dla Jego bolesnej męki, budi milosrdan ama i cijelomu svijetu. Dla Jego bolesnej męki, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Dla Jego bolesnej męki, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Dla Jego bolesnej męki, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Dla Jego bolesnej męki, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Dla Jego bolesnej męki Budi milosar dan nama i cielomu światu. Dla Jego bolesnej męki Budi milosar dan nama i cielomu światu. Dla Jego bolesnej męki Budi milosar nama i całemu światu. Wieczni oczy, przykazuję Ci ti ciało i krew duszy i bożanstwo prelubionego Syna Twojego, Gospodina naszego, Jezusa Krista. kao zadovolštino za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci budi milosrdan nama i u svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci budi milosrdan nama i cijelom svijetu po njegovoj pregorkoj muci budi mi nama i cijelomu svijetu po njegovoj pregorkoj muci budi mi nama i cijelomu svijetu po njegovoj pregorkoj muci budi mi dan nama i cijelomu svijetu po njegovoj pregorkoj muci budi mi nama i cijelomu svijetu po njegovoj i pregorkoj muci budi mi nosardan nama i cijelomu svijetu Duhom pregorkoj i pregorko i muci, budi milosrda nama i cijelomu svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, zmiluj se nama i cijelomu svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, zmiluj se nama i cijelomu svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, Zmiluj się nama i całemu światu. O krwi i wodo, z tej serca Jezusowa, jako źródło milosrdza za nas, uzdam się u tebe. Mario Majko Milosrdza, moli za nas. Święta Faustyna Kowalska, moli za nas. Święty Iwane Pawle II, moli za nas. Blażeni Michale Sopoczko, moli za nas. Jezusie, uzdam się u tebe, Jezusie, uzdam się u tebe. Isuse, uzdam se u Tebe. Smiluj se nama i cijelomu svijetu, Gospodine. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Dusze święty Boże, zmiluj nam się. Święto trojstwo jedan, Boże, zmiluj nam se. Milo Boże, Ty jest schwatliwa tajno pre swe uzdam se u Tebe. Milo Boże, Ty izra zuniego we najwecie moci, uzdam se u Tebe. Milo Boże, koj się se objawilo u stwaraniu najweckich duchowa, uzdam se u Tebe. Milo Boże, Gdyś nas zniżtawila, pozwalała o życie, uzdam się u ciebie. Boże, gdy obuk pać aż w cwet, uzdam się u ciebie. Miłoserdzie Boże, gdy nam darujesz bezmartan żywot, uzdam się u ciebie. Miłoserdzie Boże, gdy nas zasztyciujesz od zasłużonych kazna, uzdam się u ciebie. Miłoserdzie Boże, gdy nas osłabacz od biedy griecha, uzdam się u tebe. Milo Boże, koje nam urieczisz, to je kielo postala, darujesz oprawda uzdam se u Tebe. Milo Boże, koje se na nas izlewasz iz rana Kristowik, uzdam se u Tebe. Milo Boże, koje nam izre, izir z iz prestwe Toga serca, uzdam se u Tebe. Milosrđe Bože, koje si nam dalo presvetu djevicu za majku milosrđa, uzdam se u Tebe. Milosrđe Bože, vidljivo u stanovljenju crkve, koje obuhvaća cijeli svijet, uzdam se u Tebe. Milosrđe Bože, vidljivo u stanovljenju i dijeljenju svatih sakramenata, uzdam se u Tebe. Milosrđe Bože, neograničeno u sakramentu krštenja i pokore, uzdam se u Tebe. Milosierdzie Boże na sakramentu oltara i święceniństwa. Uzdam się u Tebe. Milosierdzie Boże, kiedy si nas w obcwej wiery. Uzdam się u Tebe. Milosierdzie Boże o obraceniu grzesnika. Uzdam się u Tebe. Milosierdzie Boże, koje poswietujesz prawednika. Uzdam się u Tebe. Milosierdzie Boże, koje swetę, Uzdam się u Tebe. Milosrdzie Boże, w relu bolesnicima i patnicima, uzdam się u Tebe. Milosrdzie Boże, uciechuj blago swich o nich, sus są na serca, uzdam się se u Tebe. Milosrdzie Boże, ufanie o nich, koich uzdam się u Tebe. Milosrdzie Boże, koj uwieg i swóg gdzie pratisz swe ludy, uzdam się u Tebe. Milosrdzie Boże, koich nas i milosti ma, uzdam się u Tebe. Milosordzie Boże, kojo laksza wasz patnie dusza małczysty uzdam się u Tebe. Milosordzie Boże, ty slasty i najzmierna rados i swiu swetich, uzdam się u Tebe. Milosordzie Boże, bezkrajną swym tajnem ma wierę, uzdam się u Tebe. Milosordzie Boże, i zwore czudesa, uzdam się u Tebe. Bóg jest miłosierdz, a nie sam. i zbory serca Bóg jest dobro, za to Cię dowie, ty odliczasz się Bożemu. Pomolimy się, o wieczny Boże, czyje miłosierdzie nas i czyje blagosć i milowanie nas cierpliwa. pogledaj na nas i mnoży nam u nama swoje miłosierdzie. Te utężkie ma nie oczekiwamy i nie będziemy bezkrabrymi, tylko dajmy się przydać z wielkim powierzeniem Twojej świętoj woli, o której sama luba i miłosierdzie. Bo gospodinu Naszemu Jezusu Christu, Kristu, Kralił mierzia. nam z tobą i Duchom Świętym i skazuje mi loserdzie u Slewie Amen. Amen. Gospodin z Wami i z Duchem Twoim, błogosławię Was, pomogucie Bogu, O Panie i Syn, i Ducha Amen. A tu jesteśmy, na tom lepą miejscu. hvala svima na zajedničkoj molitvi.